To co będziesz robił nagranie, to on będzie teraz zapisywał.
Hej, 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 no.
Czyli zaraz coś porysujesz, coś stworzysz.
Okej. To dzisiaj robimy...
No ciebie chyba nie, chyba ciebie nie nagrywa, tylko twoje ruchy.
Nawet nie wiem co. Nawet nie wiem, co mam robić.
No rób kawałek i zobaczymy, co się wydarzy.
No dobrze. To co tutaj teraz zrobić? Okej. Mamy tutaj Dynamike'a. 20 żetonów. Akurat tyle mi potrzeba. Więc dzisiaj wbijamy, dzisiaj akurat, zobaczcie oto, wbijamy <clears throat> siódmą moc na Nicie. Jedną rundkę chyba to zajmie tylko. Więc zobaczmy. Nie wiem, czy w ogóle ktoś mnie słyszy. W grze, ale może tak. Dobra, przegrałaś. <clears throat> Tam jest Rico. Tak, tam jest Rico. No dobra, myślę, że dobry jestem. Spoko to jest całkiem, spoks. O nie, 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 nie! Dynamita! Papriko. <laughs> Papriko. He, trafiłem. Spoko. Beksa naszą dawnie 12 parę cubesów. Ile o tamten ma? Tu jesteś? Nie wiem, po co użyłem ulta. <laughs> Był tu. Ma dwa. Tylo. No dobra. Pierwsze miejsce i no 10 puszek. Piąta ranga tutaj. Pyk. Cyk, cyk. Wow, 60 nawet. No i
No i skończ sobie teraz i zobacz, co się nagrało.
teraz wreszcie mogę ulepszyć. I zobacz, co się stanie. I tutaj właśnie rozbiła się kłódka u gadżecie, więc mogę go odblokować. Dziękuję. A teraz pa!